Boże.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę.
Pokój temu domowi i wszystkim jego mieszkańcom.
I wszystkim mieszkańcom.
Módlmy się.
Marika sama. Babcia.
Ja, ja, ja. Pobłogosław, Panie Boże, to mieszkanie, spraw, aby doznawano tu Twojej nieustannej opieki, zdrowia duszy i ciała.
Bóg zapłać.
Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A pan tu mieszka, czy co?
No ja jestem synem króla.
Nie, to jest sąsiad z góry.
Aha.
Sąsiad.
Nie.
No to tam potem będzie kolęda, nie?
To potem idź, teraz ja sobie, bo
Nie przeszkadzaj sobie.
No, to teraz, teraz tu mamy z Panią.
Bogdan.
Z Panem Bogiem.
Ale nie bój się, bo ja jestem synem króla.
Dobrze, no to my potem porozmawiamy, ale teraz tu...
Ale Mateusz, ja nie przeszkadzam.
A teraz tu mam z Panią.
To jest sąsiadka moja.
No dobrze, niech jest sąsiadka.
No i tajemnicę wygonił mnie ksiądz, a król.